Co się stało?
Co to było? Co to było?
Ej.
Co to jest za zakończenie?
Pana ciemności! Jezu! Imba!
Zakończenie zostało jeszcze ujawnione.
Ty, Imba!
Ale
To jest?
Imba, wygrywamy!
jak się to wygrywa?
I naciśnij sobie kartę, Oskar, i ci przeczytasz. Ta zasada następuje normalne warunki zwycięstwa. Gry nie wygrywa się poprzez zdobycie korony władzy. Zamiast tego zwycięży gracz, który jako pierwszy pokona Pana Ciemności. Pan Ciemności jest w podziemiach.
Pojebało was chyba. Fajnie, że powiedzieliście.
Naprawdę nie powiedzieliście nam o tym.
Co?
Co?
Chamsko trochę.
Co to jest?
Teraz wyszło.
A teraz wyszło.
No tak.
A, ale to skąd wy wiedzieliście, że tam...
Bo no.
Ja nie wiedziałem, ja po prostu chciałem go zabić.
No jest ukryte po prostu.
No ale wy to wiedzieli...
I przecież to jest tak, że talizman się odkrywa i widzisz, jak się
Ja
Któryś...
wygrywa.
wygrałem tą grę.
Mi się zdaje, że któryś z was wiedział, Imba.
Ja już wygrałem tą grę i tak, więc...
Nie wiedziałeś przypadkiem, Imba?
Walczycie o drugie miejsce teraz, pozdrawiam.
No.
Właściwie to nie wygrałeś, Oskar.
Właściwie to walczysz o pierwsze miejsce sobie na dole.
Walczycie o drugie miejsce. O drugie miejsce
Możesz
Ale stop!
walczycie.
walczyć, ale ktoś jest bliżej od ciebie, nie?
Ja pierdolę, ale harmider się zrobił.
Gdzie on jest? Tam gdzie jest Borsu?
Ale któryś z was wiedział.
Nie. Jest ukryte.
Na pewno.
Skąd wiedzieliście, że ja grałem z wami tej...
Jest ukryte zakończenie.
Czy my nigdy z wami tej... W sensie tej daleko nie zaczęliśmy.
Ej, stop, ale halo, halo, halo.
Co?
Było powiedziane na początku, że jest ukryte zakończenie.
No właśnie, jest zakończenie.
A zakończenie nie jest jedne, że tam korona, tylko jest wszystko.
Kurwa, znasz wszystkie zakończenia?
Co?
Znacie wszystkie zakończenia?
Nie.
Ja nie znam żadnego.
No właśnie.
Ja nie wiem w ogóle, co to jest. Ale było powiedziane, od razu mówię.
O, Kapi. Kurde.
<laughs> Idź na środkową.
Gościu, zaraz już się tam tepam, nie?
<laughs>
Imba, czy wygra grę? <laughs>
Może, no tam takie.
Żebyście tam zdechli.
Ojejku. Czy to karma?
Karma?
Dla psa?
Miałem...
Tak? Kto ukradł całe moje
To była
Aha.
itemy?
karma, po prostu umiem lepiej grać od was i lepiej mi
I ukradłeś moje
Umiesz grać lepiej od
poszło.
itemy.
nas i nie wygrałeś gry, przypominam tylko.
Powinienem wygrać, jakby to były normalne zasady. Jakby nie było normalnych zasad, to bym
Ale przecież to wybiera się
Było
to wiesz.
losowo, tak?
powiedziane, było powiedziane. Powiedziane.
Pozdro, żyjcie sobie tam. O, ale wygraliście! O!
O, ale wygrałeś, co?
No dobra, Oskar, ty też nie wygrałeś jeszcze. Ty też, Oskar, nie wygrałeś jeszcze.
Ja pierdolę.
O, teraz całą drogę tam z powrotem, ja już idę do niego.
Ale się... To gra przyjaźni.
Bars, musisz.
A Bors tam umrzy i Quake będzie musiał czekać kolejne 20 tur, zanim ja tam dojdę i zanim ja go pokonam.
Ja tam umrę.
Ojej, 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 ale ty wielki jesteś, kurwa.
Ojejku.
No.
Oskar, ej, Imba, weź ten. Oddaj.
Ale z ciebie cyganka.
Z ciebie cyganka.
<laughs>
Powiedziałem.
Powiedziałem.
Dobra, Oskar, patrz, jak się wygrywa grę, nie?
Okej.
Ale ty tego nie wygrasz.
Co robi ten przyjaciel twój?
Bo straciłeś tą pałkę magiczną. Wow, no dobra. <laughs> Fucking degenerate.
I wygrałem grę, dziękuję.
O!
O Jezu, Borsuk, jak ty umiesz tak grać w tą grę w ogóle.
Bors, masz drugie miejsce, przykro mi.
Brawo! Mamy zwycięzcę.
<laughs> Ja pierdolę. Co się dzieje? Co wy robicie? W ogóle ta gra przyjaźni, no nie wierzę.
Ładnie, Bors.
Dzięki, chłopaki.
Ja się boję, jakby coś takiego wynikło, kurwa, znaczy na planszówce, nie? Kurwa, pozabijalibyśmy się. Ja jebiks. <laughs> I co się dalej?
Ojejku.
A, tam.
<laughs> Ej, nie wierzę, że to wygrałem, bez kitu.